Nowa, nowa, nowa Amerika, dla nas dieses Land to wspólnota, nasza Gemeinschaft jest wunderbar. Zusammen jesteśmy Nowa Ameryka.
Wystawa Nowa Ameryka jest podsumowaniem dwudziestu pięciu lat działalności artysty, kuratora i aktywisty społecznego Michaela Kurzwelly.
Mediateka Słubfurtu powstała w zasadzie w maju zeszłego roku. Wie der Name Mediathek schon sagt, äh, finden Sie hier Medien.
Michael Kurzwelly pochodzi z Niemiec, ale ma bardzo długą historię, także związaną z Polską. W latach dziewięćdziesiątych przyjechał do Poznania zaraz po studiach i zorganizował w Poznaniu niezależną galerię, która nazywała się Międzynarodowe Centrum Sztuki. Nagle pojawiła się nowa sytuacja, w której artysta, kurator z innego kraju staje się pomostem pomiędzy Polską, która wtedy dopiero wygrzebywała się z pozostałości takiego kraju, który był oddzielony żelazną kurtyną, gdzie kontakty międzynarodowe były bardzo trudne i rzadkie. On starał się otwierać te drogi pomiędzy artystami, przede wszystkim niemieckimi i polskimi.
Als Ausländer will ich mich aber nicht fühlen. Warum ist die Grenze in so vielen Köpfen? Polen ist nur ein paar Meter weg, man kann ganz einfach rüberfahren. Frankfurt und Słubice fühlen sich eigentlich wie eine Stadt an.
Po ośmiu latach działalności przeniósł się na pogranicze polsko-niemieckie, do Frankfurtu nad Odrą i do Słubic. To jest miasto graniczne, które jest oddzielone rzeką. Przed wojną było to jedno miasto. Po wojnie realia powojenne podzieliły te miasta na część polską i niemiecką. Były znowu oddzielone pewnego rodzaju kurtyną, ponieważ w czasach realnego socjalizmu państwa socjalistyczne nie miały otwartych granic między sobą, więc ten kontakt między tymi miastami był przerwany w zasadzie do osiemdziesiątego dziewiątego roku i on jako artysta, jako aktywista postanowił scalić poprzez projekt artystyczny, taki bardzo wielowymiarowy, długoletni, bardzo konsekwentnie realizowany pomysł stworzenia, wyobrażenia sobie nowego miasta, które jest fuzją Frankfurtu i Słubic.
Und Słubfurt als gemeinsame Stadt äh, wurde äh, im November neunzehnhundertneunundneunzig gegründet und dann im November zweitausend in das ähm, Register der europäischen Städtenamen eingetragen.
Zadałem sobie pytanie, Czy, czy może być inna tożsamość niż ta, niż ta którą, do której jesteśmy przyzwyczajeni, że tutaj jestem Polakiem, że tam jestem Niemcem.
Und eigentlich war das auch schon immer das, was Słubfurt zugrunde gelegt hat, ein, ein Denken jenseits des Nationalstaates.
Pracuję z ludźmi dużo w tej dziedzinie rzeźby społecznej. Jedni mówią sztuka dialogu, inni sztuka akcji, drugi, drudzy mówią, że to happeningi, że to performance i tak dalej. Z wszystkiego coś tam w tym jest. Można też powiedzieć, że to też sztuka konceptualna, ponieważ jeżeli przeglądamy się systemami, jakim są państwa narodowościowe, to są właśnie też takimi konstrukcjami rzeczywistości. I o dziwo tutaj trzydzieści pięć milionów Polaków wierzy w to, że istnieje Polska i że są Polakami. Skąd to się bierze? Bo tak naprawdę po, od wieków jesteśmy mieszanką. Ja z jednej strony dekonstruuję państwa narodowościowego, ale bawiąc się tymi symbolami, tymi znakami, które używa państwo narodowościowe. Dlatego niektórzy to mylą i myślą, że, że tutaj chciałem tworzyć nowe państwo. Tylko po prostu używałem pewne metody, które państwa narodowościowe używają. I nasza Komisja do Spraw Nazewnictwa na ziemiach Nowej Ameryki zaczęła zmieniać wszystkie nazwy na obszarze po obu stronach granicy, także nie tylko Zielona Góra teraz jest Zielona Berg, ale Fürstenwalde dzisiaj jest Hrabiawalde. Drukuję mapy geograficzne, które są kierunkowane w kierunku biegunu wschodniego i zachodniego. To wszystko byłoby do szuflady, gdybym nie znalazł cały szereg ludzi, którzy lubią się bawić w tym, że nagle są jakby częścią takiej nowej wspólnoty.
Nova Amerika hat sogar ein weißes Haus. Der Regierungssitz ist transportabel, denn wer weiß, wie lange die Nova Amerikaner diesen Platz besetzen dürfen.
Mówimy tutaj o publikowaniu gazet, o tworzeniu parlamentu mieszkańców, czyli także takie eksperymenty z demokracją bezpośrednią, bo to jest parlament, do którego każdy mieszkaniec Słubfurtu może przyjść i kiedy siada do stołu, staje się parlamentarzystą, czyli nie ci, którzy reprezentują partie polityczne, ale ci, którzy chcą zabrać głos, zabierają głos i współdecydują o życiu społeczności. I w pewnym momencie ta działalność nabrała jeszcze większego wymiaru, ponieważ w Europie pojawili się w dużej ilości migranci i oni stali się widoczną częścią krajobrazu Niemiec. Te działania, które Michael Kurzwelly prowadził w kontekście początkowo polsko-niemieckim, one nabrały charakteru Globalnego, dlatego że każdy migrant, który szuka swojego miejsca, próbuje się jakoś zintegrować, odnaleźć w tym nowym miejscu, w nowej społeczności, może przyjść na Plac Mostowy, bo tak się nazywa właśnie ta instytucja, budynek, który Michel prowadzi, i tam znaleźć także ludzi, z którymi może porozmawiać, ale także wymierną pomoc prawną, pomoc w znalezieniu jakiegoś kursu zawodowego, czyli jakby w znalezieniu możliwości nowego startu w tej rzeczywistości, i to się znakomicie udało.
Sabu yo, he sabu yo, mixi xa sabu singe bari ginɛ nan na.
C'est une maison bleue adossée à la colline.
Ta dialektyka państwa narodowościowego polega w dużej mierze na tym, że, że jesteśmy my i tam są inni. I moje pytanie, które sobie zadaję, czy da się konstruować taki, taką, takie społeczeństwo, które jest my, w którym nie ma innych. To znaczy um, każdy, kto przychodzi i kto chce być częścią tej wspólnoty, od razu może niej być. W tej dużej sali galerii tu próbowałem um, pokazać jakby to, co leży na podstawie tego, co robimy. Tu są prace, w których widać, że ludzie to razem tworzą. Na dole, na parterze jest ten obszar placu mostowego, to znaczy plac mostowy w Słubfurcie jest tym miejscem, gdzie ludzie się spotykają. Więc okrągły stół, który normalnie się znajduje tam w Słubfurcie, on teraz jest tutaj. Tam są też druki z placu mostowego z tych dwudziestu pięciu lat. Można oglądać gazety Profil, gazetę Słubfurcką na przykład. I jest um, dokumentacja projektu Nomadic Garden, czyli ogrodu nomadycznego, um, wędrując tą jurtą, tu, która tu z kolei jest u góry, przez całe pogranicze z miejscowości do miejscowości, gdzie mieszkańcy mogli wyrazić to, co chcieli zmieniać u siebie, to, co im się nie spodoba, to, co im się spodoba, i były zawsze dyskusje w tej jurcie.
Piwnica to jest kino. I w tym kinie zobaczymy cztery filmy, dwa filmy o Słubfurcie. Pierwszy jest chyba od dwa tysiące trzeciego roku, czyli jeszcze przed wejściem Polski do Unii. I dwa filmy o Nowej Ameryce, których można tutaj oglądać. I mi się wydaje, że, że te trzy elementy się bardzo dobrze składają.
Zastanawialiśmy się z Michaelem Kurzwellym, w jaki sposób można przedstawić jego działalność w formie wystawy. I oczywiście znajdziemy tutaj filmy, znajdziemy obiekty, znajdziemy zdjęcia, które wprost opowiadają o tym, jakie projekty były realizowane w tym obszarze. I myślę, że to jest z poznawczego punktu widzenia bardzo ciekawe, ale ja także bardzo chciałem, żeby galeria w czasie trwania tej wystawy również zaczęła trochę przypominać plac mostowy Michaela Kurzwellego. I dlatego do współpracy przy tej wystawie zaprosiliśmy wiele różnych organizacji pozarządowych, które działają w Poznaniu. Między innymi na przykład zaprosiliśmy Poznańską Podzielnię, która ma tutaj taki free shopowy punkt, z którego można korzystać i on w dosłownym stopniu jakby odnosi się do free shopu, który jest właśnie we Frankfurcie nad Odrą. Więc chcielibyśmy, żeby ta wystawa nie była tylko czymś do oglądania, ale także przestrzenią do otwartej aktywności ludzi, którzy prowadzą działalność taką oddolną, społeczną w Poznaniu.
Zusammen jesteśmy Nowa Ameryka.